Cześć, mamy 29 czerwca 2019. Jesteśmy znowu nad stawikiem u Arka. Nasz skimerek działa. Oczyszcza cały czas wodę z zewnątrz. Niestety wodę dogłębnie to mam taką jak grześ gruszkowy. Zbiornik ma 3 miesiące, no czekam cały czas, aż azotany opadną troszkę w dół i zbiornik dojrzeje. Nie chcę podawać chemii, bo potem trzeba to cyklicznie powtarzać. Chciałbym, żeby naturalnie dojrzał i żeby było fajnie. Rybki świrują. Chociaż powiem szczerze, że są dzielne przy tych azotanach, które są w tej wodzie. Napowietrzacz pracuje. O. Lilie, wszystko ładnie kwitnie. Dzisiaj posadziliśmy pałkę wodną. Świeżutko sadzona. Rybki dostały przed chwilą jeść i są pobudzone, śmigają w tej we w te. Mam nadzieję, że dzielnie przetrwają moment, kiedy dojrzeje ten zbiornik. Dzisiaj nie ma takiego strasznego upału, chociaż w słonku jest bardzo gorąco. O, tu drzewka troszkę cienia położyły na wodę i jest inaczej. Pół zbiornika jest w słonku, a pół jest w cieniu. W tyle tam fontanna taka mała podaje wodę, też na słoneczko. Ona tak jest ustawiona, żeby lała na kamienie, ponieważ mam tam mech zasadzony. Może podejdę, pokażę. No, tu jest strona właśnie, z której strony mamy te kamyczki z mchem, paprocie. Dziko, dziko, dziko. Słonka nie ma za dużo, więc fontanna też troszeczkę w kulki wali. No ale niestety coś za coś. Wiaterek się troszkę zerwał. Na tej stronie ogólnie jest bardzo mało słoneczka. To jest taka północna strona. No i też jest tego słońca mniej.
Jeszcze jest na surowo, ale tak jak widziałem u kolegi właśnie na YouTubie też jego filmik i różnice z 2018 roku, a z 2019 roku to przepaść. Po prostu stawik tak zarósł roślinami, że nie był nie do poznania po prostu. No i oby do przodu. Pozdrawiam wszystkich.